Ale elo, drodzy widzowie. Jestem Witkulon X, a my dzisiaj gram w, w Minecrafta. Dobrze, ale se pogramy na survivalu. Survival, tylko tam jest daleko mój kolega Marcin, który oczywiście też nagrywa. No słuchajcie go będzie i możecie jego kanał zobaczyć. No i dobra. A ja w tym czasie nazwę o takiego. Dobra, tak świat, no i zaczynamy grać. Dobra, no, oh my god, nie, za, za ciemno trochę. Ja w ogóle jeszcze na shifcie. No i pierwszy, no i, L, L, no i, no i teraz będzie, no trochę często go będziemy słyszeli i on jest moim najlepszym kolegą, ale jest też jeszcze taki dobry, tylko wolę go, bo z nim możemy nagrywać. No i dziś spróbujemy mieć domek, tylko ja szukam takiej fajnej okolicy. Ej, co ja znalazłem? Drzewo w ziemi. To bardziej krzak był. E, dobra. Dobra, tu za ciemno wszędzie. Oh my god. Ja już to robię. Chyba zaraz crafting robię. No robię craftinga zaraz. A. Tak się zawsze lepiej robiło. Jeśli, a jeśli podoba się wam ten filmik, to zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę, no i napiszcie miły komentarz. A ja będę se tu grał znowu. I dobijcie przynajmniej choć trzy łapki. O, trzy. Pod tym odcinkiem. Można jeszcze, ale a pod tamtym odcinkiem moim pierwszym z Brawla, no to ten, jak to zostawcie i no możecie, możecie jedno na dwie, trzy. Ile zostawicie, to i tak będę się cieszył. No i dobra, ja już lecę. Dobra, dobra. O kurde, tu się pali już lawa. O nie, zaraz tu lawa będzie. Zaraz mnie podpali. Nie lepiej. Ja! To jeszcze drewno. Zablokuję to dirtem najpierw.
Dobra.
W tamtych seriach wypadliśmy z tymi klockami do drugiego głównego prezentu, który miał pięćdziesiąt pięć Q A P P. Pierwszy miał trzydzieści pięć Q A P P.
Dobra, już. O, w tym miejscu za zamieszkam, tylko będę bardziej tu je, bardziej próbował tego. Jak to, mm, dobra, z kobla. Bo wiem, kobl jest lepszy. No i też wytrzymalszy, bo wie, wiecie, jest lawa. No, czyli tu będzie ta ściana. O, zrobię tu jeszcze most. Kurde. Shift, shift, shift. A dobra, się tak podbuduję. Co? Dobra, ty dobra. Ej. No to nawet dobrze wychodzi. O nie. Wykrakałem trochę. Zapomniałem siekierki zrobić. Okej. Dlaczego nazwałem ten świat trzy iks? Bo tak, nie wiem. Bo jakoś mi tak przyszło do głowy, że a może będzie trzy iks. No a dziś jeszcze nagram z dwa odcinki może jeszcze, albo i mniej, albo więcej. No nie wiem. A teraz dobra. Idę po tego kobla. Dobra, trochę za długo dziś ponagrywam, bo muszę nie być taki słaby w odcinkach, bo dziś założyłem kanał. Dziś.
Mój kolega Kamil kupił tą mapkę za dwieście.
No i jak tam słyszycie, mój kolega Marcin gra o Kamilu. To właśnie chciałem przypomnieć, że on jest epicki w unboxingu. Dziś może będzie odcinek z unboxinga, ale pomyślę, bo trochę pomysł na odcinek trochę. Dobra. Ale ja tu zrobię. Chciałem już tam wejść. Co ja robię?
O, i dobra. Robię podłogę teraz. Teraz już mogę bardziej trochę drewno dodać. Dobra. Dobra, te zrobię go takiego mieszanego. Ale dziś będę musiał tu spędzić noc. Robię tu schody. Jakby co. Trochę to nie wygląda, ale jak nie robi się schodów, bo bez schodów jest łatwiej. Tu trochę damy może dirta. Dobra, skoczę. A tu to tylko tu będzie taka drabinka. A, jeszcze ja zrobię to. Tak, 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 tak. Dobra. Tylko hop, hop. No i użytek.
Próbujemy dzisiaj sami go przejść.
Dobra. Crafting. A no muszę drewno wziąć. Ok, a my jesteśmy dziś z Marcinem na moim podwórku. Mieliśmy wyjść na dwa, ale sobie pomyśleć, dobra, nagrywam. Tylko że mój telefon mam internet tylko w domu. Ale jakbyście chcieli zobaczyć mój kanał, tu, bo kanał widzicie mnie w realu, no to byśmy, no to byście pisali daty w komentarzach. No i ja odpowiem, czy jakoby mi pasowała. Bo nie, bo nie mogę nagrać z kamerką teraz, no. Więc jest trudno trochę. Ale dobra. Może zapytamy go, czy dobrze idzie odcinek. A dobra, nie pytamy. Bo będziemy może mu przeszkadzali. Dlatego. Ale ja go ciągle słyszę. Dla mnie to jest trochę dziwne. Że nagrywać tak przy sobie. Wiem, fajnie by było, jakbyśmy mogli z Marciem to samo nagrać, tylko internet. To by musiał być u mnie, albo my w swoich domach.
No ja na serio, to mi się wszystko pali. Nie no. Myślałam, że to... A, to nie zrobię tu więcej. Piasek, piasek. No. Będzie więcej kobla zużyć. No właśnie, o tak. Ja teraz muszę jeszcze wykopywać piasek. Dobra, zrobię więcej podłogi z kobla jeszcze. Czy sam to nie było tak źle. No nie, to było failowe. O kurde. No. Tak. To niech będzie crafting. Dobra. No niech będzie teraz te drabiny. Zużyję. A, drabiny. Dobra. Też sobie zrobię leder. Leder. No jeszcze raz leder zrobię. Gdzie to jest? No i zrobię tak. Cztery drzwi, bo tu dwie. Nie, jeszcze mi sześć wyszło. Śroj noc. Oh my god. Jest. Dobra, czyli bez pochodni będę. Chyba. Ej, kobel wykopię. To będzie dla mnie lepiej. Bo zrobię węgiel drzewny. On jest dla mnie lepszy. Ile mam? Jest idealnie ósemka. Dobra. Kraftujmy. Znaczy, dobra. Dziś będę dom.
No i potem.
Po jednym odcineczku. Odcinku, odcinku, odcinku jest to dłużej przed F.
Oh my god, dobra. Stworzę nowy serwer. Nowy. Szkoła, a teraz chwilę na jeden. Dobra. Nagrałem trzynaście minut. A muszę robić no survival. To jest słabo dla mnie. Nie, ja już zaczynam robić crafting, żeby wcześniej to. Hop. Kurde. Siekiera, matka, kurde. Dobra, wezmę to z tego.
Aj, słuchajcie, tak.
Siekiera, matka, dobra, nagrywam. I teraz siekiera, no i kilof i i te siekierą coś trzcina cukrowa tam jest.
Tej serii nam się nie uda.
Za długo. No, u Marcina będzie trwał piętnaście. A teraz u Marcina tylko można piętnaście. Lecę po trzcinę cukrową. Dobra. Dobra. O, a ktoś tam jedzie.
Mam nadzieję, że wam się spodobał ten.
No i jeszcze niedługo ja nie będę. Ja jeszcze trochę grywam. Nie będę tak szybko.
A ja wam wszystkim pa, pa!
A ja będę może. A ja będę zaraz kończył też. No i już będę zbierał ostatnie drewno, no i kończę. Dobra, no i żegnam się, no i drodzy widzowie, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, no i elo.